Cześć! Witamy Was spod Małego Giewontu w Olsztynie pod Częstochową, gdzie już niedługo odbędą się ósme Kasperiańskie Dni Młodych w Sanktuarium Krwi Chrystusa.
Już od osiemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia e, i właśnie jesteśmy po spotkaniu organizacyjnym K D M U.
Przygotowaliśmy dla Was naprawdę wiele atrakcji, super warsztaty. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Będą też ciekawi goście.
W tym roku po raz pierwszy będzie z nami siostra Tatiana, adoratorka Krwi Chrystusa, jak i również będą siostry misjonarki Krwi Chrystusa, dlatego będzie dwa razy, a może i nawet trzy razy lepiej.
Będzie z nami Patrycja Hurlo, Hurlak, nawrócona wiedźma, która opowie swoje świadectwo uwolnienia.
Dla zainteresowanych rapem też coś się znajdzie, mianowicie Wspólny Mianownik, a więc Tał, Bęsiu i ksiądz Kuba Bartczak.
Dla wszystkich fanów będzie również ksiądz Michał Krawczyk. A teraz mały bonusik.
Lubię, jak do nas przyjeżdżacie.
Czekamy na Was!
Zapraszamy!
Zapraszamy.